Cześć, siemano, z tej strony Skremi 96, o ile ktoś mnie znowu ogląda, ale dobra. <clears throat> No to tak. Widziałem, że poprzednia seria, nie powiem jak, no bo ogólnie to ja teraz filmik nagrywam po tamtym filmiku, a tamten filmik po tym filmiku. No. W sumie to już mamy razem dwa filmiki albo trzy tam. No ale tamten filmik się nie liczy, no bo ten drugi filmik się nie liczy, no bo przypadkiem wiecie, co zrobiłem. 299. Złota skrótka, bla, bla, bla. I jak już słyszeliście, dzisiaj tworzymy sobie 5 nowych skrzynek. W sklepie. W sklepie 5 nowych skrzynek. Hitter, tytuł. Skin popularny, wow. 5 skrzynek po 500 dolarów. No. Przepustki, dobra. No jak już słyszeliście, to otworzymy sobie, to już wiecie, tylko że mi zabrakło 100 dolarów. 100 dolarów mi zabrakło. Żeby otworzyć 5. Otwórz skrzynkę. Case 1, dobra, nieważne. Co tutaj jest? Dobra. Dobra, nieważne. Poszukamy sobie jakiegoś fajnego, godnego przeciwnika. O, ten jest fajny, godny. Nie, zaufania. No i zaczynamy. Dzień dobry wszystkim. No dzień dobry, panie stary Jasiek. Siema, panie. Bo możecie go nazwać, jak chcecie. Grzenek, Grzanek, Grzałka. Nie wiem, jak sobie wy chcecie. 5G to wiadomo, wiadomo, można to pominąć. Dobra, kto zaczyna? A on, dobra. Będzie łatwo z nim wygrać. Dobra, z siebie strzela, co mi tam, jeżeli już to umrę. I tyle. O Jezus. O matko. Mogę w tamtego strzelić. Ziomka. W sumie to jesteśmy na tym samym levelze. A to chyba ani razu jeszcze nie wygrał. Och, fiu. Dobra, teraz się dopiero zaczyna zabawa. Teraz dopiero się zaczyna zabawa. No i tak, teraz się dopiero zaczyna zabawa, runda druga, bla, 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 to wiadomo, znaczy nic bardziej interesująco. No wiadomo, że trochę bardziej interesująco. Planszówki, kółko i krzyżyk wyszło. <laughs> Kółko i krzyżyk wyszło <laughs> stamtąd, dobra. To lupa, błaga lupa, błaga lupa. Dobra, syropek to niech będzie, a to tyle serio. Co ma? Ma kole i to samo. Dobra.
No, w sumie to ja widziałem czarny, czarny, czarny. Silopik. A nie, to teraz tamten. Co chcę wziąć? Co chcę wziąć? <laughs> Dobra. No. I'm so low. Dobra, teraz to już wiem, jak to rozegrać. Teraz to. Pijemy sobie lekarstwo fajne. Jedno życie więcej. Odwracamy sobie to. No i pożegnaj się, Kajohan, ze swoim życiem. <laughs> No. Trzy życia mu zostały. Co weźmiesz sobie? Kolę sobie wypijesz? A nie, odwróci sobie. No wiadomo, że odwróci sobie. I wtedy mnie zabije. No, w sumie to było do przewidzenia. Od wezwania, ale dobra, ty. Ja sobie tutaj strzelę w siebie, to rundę można pominąć. No w końcu runda trzecia się zaczęła, zobaczmy. Kajdany na Grzesia, Nokia 3310, kolejną Nokię 3310. Co on ma teraz? Uj, ciężko będzie. No dobra. Zobaczmy. On może dwa życia sobie wyregenerować. Ciężko będzie z nim wygrać, tym dziadkiem starym. Twoja kolej. Kajdany. Na niego kajdany założę. iPhone 3310. Druga skorupa pusta. Druga skorupa pusta. Czyli ta jest pełna. Kajohan. Papa, Kajoszanku. Piu. No. Druga skorupa pusta była przecież. A, moja kolej jeszcze. Ach, dobra. Ty. Siebie wstrzelę, ogólnie będzie pusta powinna być. No, pusta. No i jeszcze raz siebie wstrzelę, no bo druga skorupa pusta. Czyli teraz ja jeszcze. Papa. Dobra, teraz ja powinienem w niego strzelić. Powinien mieć już dwa życia.
No. I widziałem, że chyba tam <laughs> nic. Dobra. Dwa życia mu został. Jesteś gotowy? Mam nadzieję, że jesteś gotowy na śmierć, na pewną śmierć. Potrzebuję dosłownie paru dolarów, dosłownie 100 dolarów. Jakbyś ty pożyczył, no to ja bym chciał dał ci wygrać na spokojnie. No. Coca-Colę. Mito. Wow. To tyle? I to tyle? I to tyle w sumie. To I'm... No, co on robi? No w końcu. 2T, 2T, okej. Ciężko będzie. 50-50 jest. A, teraz jego runda. <laughs> Ma tutaj dosłownie czerwoną armię. Super kajdany mi jeszcze zabrał. Czyli we mnie nie strzeli, no to... Błagam, nie strzel, błagam, nie strzel, błagam, nie strzel. Teraz się strzeli się za... Nie. Ua. Runda Orian. No ruszaj się teraz ty. Kolejnemu kole nie widzę, ile ma życia. A, to można pominąć. A teraz sobie pominię wszystkie rundy. <laughs> No nareszcie. Runda piąta. Nokia 3310. To coś. Kolejne to coś. No zobaczmy, co tutaj jest. Okej. Na pewno będzie ta czerwona, mi się zdaje. Teraz jest ogólnie moja kolej. No jak to jego kolej? Dobra, pominę to, bo zaraz nie będzie czasu. Nie, nie Nokię, błagam, nie Nokię. Uff. Fiu. No i dwa razy tą Nokię wziął. Ten to nawet nie umie grać. No, ja to gadam sobie teraz do siebie, a tu kamera nie jest włączona. Teraz to bym przegrał, bo się sam zestrzelił jak coś. A to moja kolej. To zestrzelił sobie? Ile było? Jedna żyła, czyli tak. Przekręcam to. I papatki, dzieciaczku, papatki! Wygrałem. Wygrałem cudem. Za mało bardzo. Wygrałem. Dzieciak już nie żyje. Ile? Wygrałem? 10, ale tutaj pisze, że 10 tysięcy.
Pro 90, dobra, widziałem. Gratulacje. Soda, dra, pojem, okej. 625 dolarów, wystarczy mi tyle. No to tak, jak ja mówiłem, kupimy sobie 5 tych, no tych, wiecie co. EQ, nie, nie, ekwipunek. Mistrz, czempion, śmierć, początkujący. Niech będzie skrótki. Dobra, teraz tak. Mam czwarty poziom, dobra. Nie, sklep. Idziemy w sklep. Mamy w końcu te butle. No a w następnym odcinku może kupimy sobie tamto. Dobra. Inne pudełko. Uwaga, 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 uwaga. Bycie najbardziej ten czerwony albo ten niebieski. Ech. Nie ten czerwony pominąć. Wiadomo, o co chodzi. Dobra. Kolejny. I uwaga, i uwaga, uwaga. Jest. Mój, no akurat jeszcze nie jestem, ale jest fajny. Rzadki, wow. Nawet fajny, rzadki. No, kolejne pudełko. Uwaga, czerwony, jest czerwony! Jest, jest już na wygranej pozycji. Nie wiem, czy można fajny, czy można lepszym być już. Ja mam taki, jak ten rewolwer jest ogólnie najlepszy. Jak dla mnie. Możecie napisać w komentarzach, czy jest fajny, czy nie jest fajny. O ile ktoś będzie mnie oglądał, ale dobra. Zwykły, dobra. Ostatnie trzy pudełka zostały. Uwaga. Uwaga. Pominąć. I kolejny. To jest ostatni chyba już. Błagam na ostatni, żeby był fajny, fajny. No błagam na ostatni. No super, no super, no najlepiej. No najlepiej. Zwykły. Nie. A nie, to jeszcze dwa zostały. W sumie to trzy. Uwaga, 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 co mi wylosuje, co mi wylosuje, co mi wylosuje, co mi wylosuje. Nie jest fajny. Mi się nie podoba. Zwykły las. Uwaga, dwa ostatnie. Wielka chwila. O nie, o matko, to sobie tak blisko tego fajnego, tak blisko tego. Dobra, ostatnia skrzynka. Życzę mi powodzenia. Ostatnia skrzynia. I uwaga!
Ogólnie się czuję, jakbym oglądał, <laughs> jakbym od skrzynki w CS, ale dobra. No. I to tyle w sumie na ten odcinek. A właśnie. Ekwipunek. Wy możecie sobie wybrać, który pistolet ja wezmę na kolejny odcinek. Ten niebieski, czy ten fajny czerwony. Ten niebieski, albo ten czerwony, albo... No, w sumie to te z tych dwóch możecie wybrać sobie. No. I to w sumie tyle na ten odcinek. Widzimy się w czwartek. Pa, pa. No to pa, pa, no to pa, pa. No. I w następnym odcinku spróbujemy otworzyć tą wielką skrzynię. No. A to widzimy się w kolejnym odcinku i pa, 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 pa. Dobra.